Króciutką, której nigdy i nigdzie nie mówiłem. A ona jest, że użyję dobrej polszczyzny, taka podchadiaszcza dla mnie w tej chwili. E, otóż spotkałem w parku mojego przyjaciela z lat dziecinnych. Od naszego ostatniego widzenia minęło, czy ja wiem, no przeszło osiemdziesiąt lat. Jak się masz? Zawołałem oczywiście. Świetnie wyglądasz, no w ogóle nic się nie zmieniłeś. Brawo, brawo! Co? On na to. Trzymam się rzeczywiście, he, he, doskonale, tak, a ty? Lepiej od ciebie, stary dziadu, pomyślałem. Ja jeszcze jestem całkiem, całkiem na ciebie przykro patrzeć, no ale głośno powiedziałem, no wiesz, ja się starzeję. Naprawdę? Co, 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 co ci jest, co, co? No co mi jest, no wiesz, no na pewno trochę gorzej słyszę. Co znaczy trochę? Dobrze, dobrze, bardzo, co jeszcze, co jeszcze? No co jeszcze? No gorzej widzę. Nie mów, powiedz dokładnie, gorzej widzisz, ale tylko we wtorki i w piątki, powiedziałem, bo mnie zdenerwował troszkę tym swoim zachwytem. A on mówi, nic nie szkodzi, nie martw się, we wtorki i w piątki też będziesz gorzej widział, na pewno. <clears throat> I jak mówi tam twoja ta y, wątróbka do tego serduszko, nereczki? I w tej chwili przerwał, bo odpadła mu noga. Schyliłem się, żeby ją podnieść. Lupnęło mnie w krzyżu jak jasna cholera, no ale czego się nie robi dla przyjaciela z lat dzieciństwa. Twoja, zapytałem. A on mówi, ta, tak, no ta moja, moja, wiesz, no czasem odpada, to nieważne, to nie szkodzi. Ja mówię, weź, no może ci się jeszcze przydać. I w tej chwili nastąpiła dla mnie bardzo nieprzyjemna historia, mianowicie odpadła mi ręka, w której trzymałem jego nogę. Pomagając sobie nawzajem, włożyliśmy nasze rozmaite kończyny w odpowiednie miejsca i usiedliśmy na stojącej nieopodal ławeczce. Jakoś nie chciało się nam już więcej rozmawiać. Siedzieliśmy milcząc, patrzyliśmy w dal przed siebie. Mucha usiadła mi na lysinie, chciałem ją odpędzić i kopnąłem się w czoło. Aha, pomyślałem, rozumiem, znaczy, że zamiast mojej ręki mam teraz jego nogę. Widocznie pomyliliśmy się przy montażu.
Chciałem o tym powiedzieć, ale on już zasnął. Słoneczko milo przygrzewało, mnie też oczy zaczynały się kleić. Ja też zasnąłem. Śniła mi się jedna panienka. Glaskałem ją po nodze. Prawdziwej.